Połóż się wygodnie i zamknij oczy. Zrób głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech. Rozluźnij mięśnie nóg, tułowia i rąk. Sprawdź, gdzie jeszcze jesteś napięty i spróbuj rozluźnić to miejsce. Zrób głęboki wdech i wydech. Twoje ciało jest swobodne i odprężone. Teraz wyobraź sobie, jak stajesz się malutki. Jesteś wystarczająco malutki, by spacerować po własnym ciele. Znajdujesz się we własnym ciele i rozglądasz się po jego wnętrzu. Poszukaj dla siebie bezpiecznej kryjówki. Miejsce najlepsze na odprężenie i odpoczynek. Udaj się do tego miejsca. Schowaj się w nim, poczuj się w nim bezpiecznie. Wyobraź sobie, że siedzisz zrelaksowany w miejscu, gdzie doskonale się czujesz. To miejsce jest spokojne i bezpieczne.
Z każdym wdechem ogarnia cię coraz większe odprężenie. Jesteś wolny od wszelkich trosk. Czujesz się swobodny i odprężony. Czujesz się zupełnie bezpiecznie. Jesteś odprężony i zrelaksowany. Wypoczywasz. Kiedy będziesz na to gotowy, powróć w wyobraźni do miejsca, gdzie się znajdujesz. Powoli otwórz swoje oczy. Przeciągnij się. Dobrego dnia.